dwudziestego września bieżącego roku w Iwoniczu-Zdroju odbyły się ważne obchody z okazji osiemdziesiątej rocznicy utworzenia Rzeczpospolitej Iwonickiej. Dokładnie dwudziestego szóstego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku partyzanci A K zajęli miasteczko, które przez dwa miesiące było skrawkiem wolnej Polski.
Tak, dla nas rok dwa tysiące dwudziesty czwarty jest w Iwoniczu-Zdroju takim rokiem szczególnym i wyjątkowym. Decyzją Rady Miejskiej został ustanowiony rokiem pamięci właśnie Rzeczpospolitej Iwonickiej oraz mordu w Lesie Grabińskim. Dzisiaj dwudziestego września podsumowujemy ten nasz rok obchodów, bo dokładnie dzisiaj kończy się okres trwania właśnie Rzeczpospolitej Iwonickiej. To było pięćdziesiąt siedem dni trwających od dwudziestego szóstego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do dwudziestego września tegoż roku. Czas, kiedy żołnierze Armii Krajowej odbili z rąk niemieckich Iwonicz-Zdrój, centrum uzdrowiska. Okres ten w historii właśnie został nazwany Rzeczpospolitą Iwonicką. W tym roku świętowaliśmy również osiemdziesiątą rocznicę akcji Burza, bo to właśnie w ramach tej akcji zarówno wybuchło Powstanie Warszawskie, które trwało tak naprawdę tylko sześć dni dłużej niż trwała Rzeczpospolita Iwonicka. I dwudziestego września przyszedł kres tego okresu ze względu na wejście tutaj, nadciągnięcie frontu wschodniego, wejście Armii Sowieckiej, która dokonała aresztowań wśród dowództwa Armii Krajowej, no i ten okres został w ten sposób zakończony.
Po wkroczeniu wojsk radzieckich akowcy zostali aresztowani i wywiezieni do Rosji, a wielu z nich zginęło.
Właśnie ten aspekt edukacyjny jest dla nas najistotniejszy, bo przez wiele lat Rzeczpospolita Iwonicka w ogóle była zapomniana, a dzięki współpracy ze Światowym Związkiem Żołnierzy Armii Krajowej, dzięki współpracy naszego samorządu ze Stowarzyszeniem Przyjaciół Iwonicza Zdroju, dzisiejszy dzień jest takim dniem wyjątkowym, ponieważ wspólnie właśnie ze Światowym Związkiem Żołnierzy A K podsumowujemy konkurs. Konkurs organizowany dla młodzieży właśnie w tematyce związanej zarówno z akcją Burza, zarówno z Rzeczpospolitą Iwonicką. Wierzymy, że prace przygotowane przez młodzież były też taką doskonałą okazją do zgłębiania tej historii, do poszukiwania świadków, do poszukiwania materiałów też i w literaturze, więc ten aspekt edukacyjny na pewno jest dla nas takim szczególnie ważny.
Wieczorne obchody rocznicowe rozpoczęły się mszą, a następnie złożono kwiaty pod pomnikiem. Odbyły się także koncert i pokaz filmu Rzeczpospolita Iwonicka. Ważnym punktem było spotkanie z Ryszardem Sługockim, ostatnim żyjącym partyzantem A K.
Dzisiaj, dzisiaj ta data została wybrana nieprzypadkowo. Dzisiaj jest właśnie osiemdziesiąta rocznica śmierci Boruty i nasz Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej wydał książkę autorstwa pana Andrzeja Wojciechowskiego Zięcia Boruty. Więc tak się złożyło, że dzisiaj możemy Po prostu tę książkę dać młodym ludziom, przeważnie właśnie wszyscy uczniowie, uczestnicy konkursu tę książkę dostaną.
Podczas obchodów osiemdziesiątej rocznicy Rzeczpospolitej miała miejsce także promocja książki poświęconej porucznikowi Zbigniewowi Cerkowniakowi, pseudonim Boruta, który brał aktywny udział między innymi w akcji Pensjonat oraz akcji Burza.
Książka to nie jest tylko w wyniku mobilizacji, ale po prostu to jest przekaz dla, dla moich dzieci, dla młodego pokolenia, że powinni pamiętać, bo tak samo Boruta jak mój ojciec to jest tysiąc dziewięćset dziesiąty rok. Jak wojna wybuchnęła, to mieli tam jeszcze, nie mieli trzydziestu lat, pozakładali rodzice, Boruta miał trójkę dzieci, no i poszedł walczyć. I dotarł tutaj do, do, do Iwonicza Zdroju, tutaj połączył się z oddziałem Pika tutaj z tego rejonu, no i włączył się, no już to był może koniec, że tak powiem, walk o Iwonicz Zdrój, ale no niestety była taka sytuacja, że jak przyszli do Iwonicza, pobyli tam, no to po prostu no tak się stało, że Niemcy z frontu ściągnęli i zaatakowali. To była ostatnia walka tutaj na Górze Przedziwnej. No i oddział został, nie tylko oddział, bo to były trzy oddziały, także prawie już w randze pułku. No został już rozformowany. No i tam był kilka dni jeszcze pożył tutaj w Excelsiorze, prawda, mieszkał. No i przyszedł wójt, że tam zaminowana droga, Niemcy zaminowali drogę, no i zaraz się poderwał, jak to Boruta, no i po prostu, no i zginął, no rozminował część, a któraś tam podobno była jakaś pułapka, mina pod miną, to były miny pancerne, no i niestety zginął i już nie wrócił do domu.
Obchody te były nie tylko hołdem dla bohaterów przeszłości, ale również przypomnieniem o wartościach, które wciąż pozostają żywe w sercach kolejnych pokoleń.